Dzień dobry, wtorkowy poranku. Piękna, ładna pogoda. Kawa już jest przygotowana na poranek. Pokażę Wam od razu takie kanapki. Takie kanapki z BP bardzo lubię. Nie wiem dlaczego, ale są naprawdę pyszne. Zaczniemy od ładowania samochodu i pierwszej ważnej informacji, że carport to nie jest ładowarka samochodowa. Ładowarkę samochodową możemy dokupić do carportu. Jest na zielono. Możemy ją dokupić, ale tak naprawdę carport to jest normalna fotowoltaika. To jest zwykłe panele fotowoltaiczne z falownikiem, które służą nam do produkcji energii elektrycznej i ta energia normalnie trafia do sieci naszej domowej czy firmowej, w zależności gdzie ten carport mamy założony. A oprócz tego możemy sobie założyć ładowarkę, ale ta ładowarka będzie normalnie podpięta do prądu. Ona nie będzie czerpała energii bezpośrednio z paneli, tylko normalnie z sieci energetycznej. Także dwa niezależne urządzenia. Oczywiście, jeżeli mamy w domu zadaszenie fotowoltaiczne, pod którym trzymamy samochód i mamy samochód elektryczny, no to siłą rzeczy pod takim zadaszeniem mamy ładowarkę, bo tak jest najłatwiej. Ale u mnie w pracy carport jest zadaszeniem plus fotowoltaika i falownik, a tam mam ładowarkę do samochodu. Mogłem to przenieść, ale tutaj wolę, żeby ludzie mogli parkować swoje rowery. Jak widać, niedużo ich jest, na razie 3, w związku z tym spokojnie mieści się też drugi samochód. Założyłem wczoraj antenę i od razu Wam powiem, na co trzeba uwagę zwracać. Ja kupiłem antenę w gniazdku czy w wtyczce żeńskiej i miałem tak naprawdę żeński-żeński kontakt. To powodowało, że nie było sygnału. Jednak kobieta z kobietą się nie dogada. Musiałem zrobić upgrade, tam interfejs w postaci zszywacza, zszywki od zszywacza. Nożyczkami ją przeciąłem na taki mały kawałeczek, wsadziłem do środka i to pomogło. Od razu zaczęło to ładnie działać. Tam w budynku mam odbiornik fal radiowych i myślę, że dzięki temu zaczniemy mieć już na bieżąco dane z produkcji tutaj z BBEco. Już ten sygnał jest mocny. Ta antena w tym miejscu nie do końca powinna być, ponieważ cień od niej będzie padał na panele fotowoltaiczne już tak bliżej zachodu i to może mieć dość negatywny wpływ na produkcję tego panela, a być może i całości. Będę musiał to troszkę w innym miejscu postawić, ale to na spokojnie troszkę później. Zrobiłem wczoraj eksperyment po wysypaniu kamykami pod panelami podłoża. Sprawdziłem, czy jest różnica w bifacjalach, czy one dały mi więcej energii niż kilka dni wcześniej, kiedy tam była szara, bura ziemia. Ten film już jest od 6 rano dzisiaj na tym kanale. Zapraszam Was do zobaczenia, jak to wygląda. Miłego dnia, do usłyszenia.